Wyobrażamy sobie balonik. Tutaj ta część, no to jest nasz pęcherz, ten lejek od balonika, no to jest nasza cewka moczowa. W momencie, w którym ten pęcherz wysyła nam sygnał, że chce nam się do toalety, mięsień, który jest na tym pęcherzu, zaczyna się kurczyć, w związku z czym rośnie ciśnienie, chce nam, jakby czujemy parcie, chce nam się do toalety. Idziemy do toalety, rozluźniamy nasze dno miednicy, czyli ten zwieracz na cewce moczowej i ten mocz wypierany jest powoli jakby z pęcherza. To jest sytuacja prawidłowa. Natomiast w momencie, w którym chodzimy do toalety na zapas, bez tego uczucia parcia i bez tego wzrostu ciśnienia, bardzo możliwe, że będziemy musiały ten mocz na siłę wypierać.
Mhm.
Czyli będziemy tworzyły bardzo duże ciśnienie w jamie brzusznej, które będzie spychało narządy w dół. To po pierwsze. Po drugie, w związku z tym, że nie będziemy tego pęcherza stymulować do właśnie pełnego rozciągania, będzie tak, że po pewnym czasie on już...
On zapomni się rozciągać, zapomni, jak to robić.
Dokładnie. Możemy tak powiedzieć.
Mhm.
Nie będzie w stanie już się rozciągać do tej swojej wartości, którą miał wcześniej. W związku z czym zacznie coraz częściej nas do tej toalety ponownie wołać i potem może się okazać, że my czujemy bardzo, bardzo duże parcie, a idziemy do tej toalety i robimy dosłownie parę kropli.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.